Szczęść Boże, siostry i bracia. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna, 29 sierpnia 2021 roku. Orędzie Maryi, Królowej i Matki Czasów Ostatecznych. Umiłowane dzieci, błogosławię was jako Królowa i Matka Czasów Ostatecznych. Po zakończeniu tej nowenny, którą mi poświęciliście, me serce napełniło się radością z powodu odpowiedzi moich dzieci, mających pewność, że to, co mi ofiarują, to przedstawiam Bożej woli. Widziałam osoby, które się nawróciły, które powzięły mocną decyzję, by na nowo spotkać się z mym synem. Ta nowenna była niebem na ziemi. Tylko będąc prości i pokorni sercem, rozumiecie, że jako królowa i matka jestem wam wdzięczna za gesty, które rodzą się z serc czystych i prostych. Umiłowane dzieci, to pokolenie musi się przygotować, musi być katechizowane, aby się nie zatraciło. Już działa zły syn zatracenia, Antychryst. Nie wysyła już swoich sług, jak w przeszłości, lecz to on sam angażuje się, by rozprzestrzeniać swoje macki nad zdezorientowaną i szalejącą ludzkością. To właśnie to pokolenie przeżywa chwilę bólu, kiedy na waszych oczach się dokonuje. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Dzieci, jest w tym momencie brak zaufania w domach, w miejscach pracy, między rodzinami. To się dzieje bez żadnego powodu i będzie coraz bardziej wyraźne. Ludzkość kieruje się w stronę punktu, w którym pozostawią was bez wolności, bez możliwości poruszania się, bez własnego myślenia. I ludzie zgodzą się na wszystko, żeby przeżyć.
Jako matka zapraszam was do trwania fizycznie tam, gdzie każdy z was się znajduje. Jedynie ci, którzy żyją blisko wybrzeży, muszą wycofać się od wybrzeży, w głąb lądu. Morza wtargną na ląd, a niektóre z nich ukrywają w swoim wnętrzu podwodne góry, które w pewnym momencie wyjdą na powierzchnię. Niewielka jest liczba dusz, które idą tak, jak niebo wskazało. Moje dzieci są raz po raz poddawane próbie. Daje się wam nowe powody, okryte fałszem, żebyście się potępili. Będziecie cierpieć w europejskiej zimie. Umiłowane dzieci, daję wam moje serce, żebyście się nie lękali. Moje ręce, żebyście się nie zgubili, nie zatracili. Moje stopy, by was poprowadzić. Moje oczy, żebyście żyli wybaczając i widząc mego Syna w waszych braciach. Mój język, żebyście się modlili i błagali o nawrócenie. Odmawiajcie różaniec święty, nie ustając. Czyńcie dobro bez chwili spoczynku. Jest konieczne, abyście poświęcili się memu sercu, aby wstawiało się za wami. To pilne, żebyście poświęcili się memu sercu, nie zwlekajcie. Przygotujcie akt poświęcenia się na miesiąc wrzesień, przed miesiącem poświęconym Różańcowi Świętemu. To konieczne dla dobra waszych dusz. Zwróćcie uwagę, tracicie wiarę i to doprowadza was do bycia łupem demona. Bądźcie prości i pokorni sercem, abym mogła wam pomóc. To nie czas na to, żeby interesować się i zajmować sprawami innymi niż wzrastanie w duchu. Odmawiajcie Różaniec Święty. To modlitwa, której demon nie lubi słuchać i oddalacie go modląc się, o ile jesteście w stanie łaski. Błogosławię wszystkich was, którzy czytacie to moje wezwanie i wprowadzacie je w czyn. Ten czas jest pilny. Mama Maryja.
Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Siostry i bracia, nasza Królowa i Matka powiedziała o konieczności, żebyśmy wszyscy pojednali się z Bogiem. Następnie dała mi zobaczyć miliony ludzi odmawiających Różaniec Święty i powiedziała do mnie: spójrz, ile dzieci mego syna się modli. Ja jej odpowiedziałam: tak, mamusiu, tak jest. Potem rzekła do mnie: popatrz uważnie. I kiedy odmawiali Różaniec Święty, zobaczyłam, jak większość tych, co się modlili, wycofała się z modlitwy i zostało niewielu. I nasza matka powiedziała do mnie: taki jest lud mego syna. Nie jest przekonany ani nawrócony. Dlatego sprawy domu ojcowskiego ich męczą. Mówi mi nasza matka: spójrz na piekielnego smoka. Ujrzałam mężczyznę, względnie młodego, dobrze ubranego, który przechodził przez miejsca święte tak, że nawet w tych miejscach ci, którzy go widzieli, wykonywali ku niemu gest szacunku. Zapytałam naszej matki, kto to jest ten człowiek? I mówi mi, to syn zatracenia, Antychryst. On się mnie lęka, dlatego przyzywajcie przy najdroższej krwi mego boskiego Syna oraz wzywajcie mnie modlitwą. Witaj, Maryjo, bez grzechu poczęta. I nasza Najświętsza Matka pobłogosławiła całą ludzkość, błogosławiąc ziemię. Amen. Siostry i bracia, w imieniu Maryi zachęcamy Was do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia. Prośmy Maryję o światło, co w naszym życiu może stać się darem złożonym naszemu Ojcu jako przebłaganie za grzechy świata, braci i sióstr i swoje. Do czego, siostro i bracie, zaprasza Cię Maryja? Z jakim światłem przychodzi do Ciebie Twoja miłująca mama? Czy masz siłę, by to odkryć?
Siostry i bracia, dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję, tak by zgodnie z wolą Boga, naszego Taty, orędzia dotarły do jak największej liczby Jego dzieci. I módlcie się, byśmy dalej w woli Bożej prowadzili ten kanał. Bóg zapłać.